Tak, dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj już na samym początku zaznaczę, że mogą być takie delikatne przerwy w nagrywaniu z tego tytułu, że pojawiło się u mnie bardzo, bardzo silne uczulenie. Prawdopodobnie na jakieś pyłki, strasznie kicham, mam zaczerwienione oczy i wyglądam jak ćpun. W dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć o pewnego rodzaju kontrowersjach, które mnie bardzo, bardzo, że tak powiem, ruszyły, a które już też zauważam od dłuższego czasu, nie tylko wśród hodowców, ale też i nie tylko też, że tak powiem, fanów mojego kanału, czy tych ludzi, którzy oglądają moje poczynania w hodowli, ale także to są takie kontrowersje, które występują również ogólnie w społeczeństwie. Jak widzicie, pogoda dopisuje, gołąbki sobie cały czas latają. Strasznie głodne. Jestem tu dzisiaj trochę późno, jest godzina już prawie przed drugą. Zawsze jestem trochę wcześniej, ale dzisiaj akurat tak wyszło, że jestem tu troszkę później. No i chciałem tutaj dzisiaj powiedzieć właśnie o tych kontrowersjach. Będę siąpał tym nosem, bo cały czas mi kręci w tym nosie. Ze względu na to uczulenie coś pyli. Myślę, że to jest wynik tego, że jest taka ładna pogoda i cały czas gdzieś kwitną jeszcze dalej jakieś pyłki i tak dalej. To powoduje to, że strasznie kicham. No i tak to wygląda. Natomiast temat tych kontrowersji to jest taki, i może tylko krótko o tym dzisiaj. Chodzi mianowicie o to, moi drodzy, że zauważyłem, że ludzi w społeczeństwie bardzo, bardzo, bardzo fascynują czyjeś potknięcia. To już jest temat, który też niejednokrotnie na swoich filmach omawiałem. Ludzie bardzo lubią, gdy im się super powodzi, a drugiemu się noga, że tak powiem, powinie. I to tak zauważyłem odnośnie tego, co publikowałem we wcześniejszych moich filmach. Mianowicie publikowałem temat występującej u mnie choroby gołębi, czyli tego, że tak powiem, kręćka, tak, który u mnie tutaj wystąpił w hodowli. I temat ten był bardziej interesujący <laughs> niż temat tego, że zacząłem porządkować i zacząłem sprzątać i porządkować działkę, czyli to, co jest pozytywne w moim odczuciu, niekoniecznie też może być pozytywne w odczuciu innych ludzi, ale ogólnie chyba wydaje mi się, że ogólnie jest bardzo pozytywne, gdy ktoś bierze się do pracy i może po prostu zacząć Na przykład coś zmieniać na dobre, tak? Na lepsze, bo tak tutaj sobie teraz obrałem za cel, mianowicie taki cel, w którym będę chciał uporządkować dokładnie tutaj całą tą działkę. Jak widzicie, zacząłem tutaj porządkować. Zacząłem przede wszystkim od tego zacznijmy, że zacząłem przycinać drzewa, które tutaj porosły przez te półtora roku, jak nie było mnie tutaj na działce, bo byłem na wsi, więc teraz zacząłem to tutaj porządkować. Jak widzicie, teraz wziąłem się za rąbanie drzewa. Mam tutaj pniaczek, na którym te wszystkie gałęzie po ścięciu tych drzew owocowych, które porosły tak bardzo, bardzo wysoko, one tutaj leżą i ja sobie tutaj sukcesywnie biorę z tej kubki te gałęzie i sukcesywnie je tutaj rąbię na kawałki i tutaj drobne, drobne gałązki, jak widzicie, osobno, grubsze tutaj i tutaj jakieś takie deski, które gdzieś tam się pałętały po działce. No i to jest właśnie ta kontrowersja, że film ostatni, który wrzuciłem, był bardzo, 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 że tak powiem, był bardzo słabe zainteresowanie było oglądalnością tego tematu, że Fus się wziął do roboty. No bo dla niektórych ludzi jest to oczywiście oczywiste, być może, że trzeba pracować, trzeba coś robić, tak? Natomiast ja nie miałem do tego póki co żadnej ochoty, z tego względu, że mój byt był trochę niepewny, teraz trochę to się pozmieniało, o czym też we wcześniejszych filmach mówiłem, ale natomiast dzisiaj już nie będę o tym tutaj mówił. No i tak to, moi drodzy, wygląda, że jeżeli jest coś, co dzieje się coś pozytywnego, przynajmniej u mnie, z tego zauważyłem, tak. Chwileczkę, zaraz powrócę. Tak jak mówiłem, będą krótkie takie przycięcia, z tego względu, że musiałem się wysmarkać, bo już mam cały nos, że tak powiem, zamoczony ciumpami. No i wracając do tematu, to tak to właśnie wyglądało, że to, co robi się pozytywnego, to nie za bardzo wszystkich interesuje, bo bardziej interesują ludzi czyjeś potknięcia, tak? Czyli jakbym na przykład dodał film, że spaliły mi się gołębniki, wszystkie gołębie zostały spalone, to pewnie oglądalność byłaby masakrycznie wielka, bo tak jest dzisiaj nakręcone też społeczeństwo. Zresztą można to zauważyć, moi drodzy, oglądając wiadomości, tak? Gdy włączamy telewizor, włączamy wiadomości, to <clears throat> nic pozytywnego w tych wiadomościach się nie dowiadujemy. Dowiadujemy się tylko to, że jest wojna, że zginęło tyle i tyle ludzi, że ktoś tam zginął w wypadku, że ktoś tam kogoś, tak jak na Facebooku często się też przewijają takie wiadomości, że ktoś tam kogoś maczetą zarąbał gdzieś tam przy pijaku i tak dalej, i tak dalej. Także tak to po prostu wygląda. Ja już jestem do tego przyzwyczajony, a moje obserwacje wynikające z obserwacji społeczeństwa wnioskują, że dzisiaj jest moda na to właśnie, żeby No jest taka moda, większe zainteresowanie jest złem niż dobrem, które się wokół nas dzieje. Także tak to, moi drodzy, wygląda i chyba raczej to się nie zmieni, a wydaje mi się, że idzie to cały czas w stronę, że tak powiem, upadku cywilizacji, dlatego że ludzie nie chcą się za bardzo zmieniać, nie chcą zmieniać swojego podejścia do życia, po prostu zasmakowali takiego życia technokratycznego, gdzie wszystko praktycznie poddane jest pod nos, jest dużo ułatwień, które ograniczają człowieka do tego, żeby rozwijał się w kwestii tam powiedzmy jakichś prac manualnych czy coś takiego, technika, komputeryzacja i tak dalej. To wszystko robi swoje, że człowiek się rozleniwia. Co oczywiście w moim przypadku tak nie było, bo teraz ktoś by mógł mi zarzucić, że jestem leń, że nie sprzątałem gołębników i tak dalej, i tak dalej, bo mi się nie chciało i tak dalej. Ja naprawdę muszę wam powiedzieć, że mam bardzo dużo zajęć, które po prostu są większym priorytetem niż to, żeby latać codziennie ze szpachelką po gołębnikach. To już zresztą też nieraz <clears throat> omawiałem. Gołąbki, jak widzicie, sobie wyszły. <laughs> Kwestia tego kręćka jest już całkowicie, całkowicie zakończona, że tak powiem, ponieważ gołębie fajnie ozdrowiały, tak? Jeden gołąbek był jeszcze taki troszkę przechorowany. Mam go tutaj akurat, o, tu go mam, ale ja go sobie tu wypuszczę. Ale jak widzicie, gołąb lata i nic mu się tam szczególnego nie dzieje. To tylko jeszcze jeden gołąbek jest taki, który jest lekko pokręcony, natomiast wszystko wróciło do normy i gołębie są w takim w miarę optymalnie, powiedzmy, stanie zdrowotnym, który powoduje, że na przykład dzisiaj wypuściłem je i wszystkie gołębie mam dzisiaj, że tak powiem, na wylocie, tak? Wszystkie gołębie wyleciały z gołębnika i wszystkie sobie fajnie, fajnie latają. I to cieszy, tak? Wezmę teraz może troszkę pokarmię te gołąbki, bo widzę, że są już głodne, także będzie możliwość zobaczyć, będziecie mogli zobaczyć, jak sobie fajnie wchodzą na głodnego. Przejdę tu do mojego spichlerza. Tu to oczywiście wszystko też będzie, tutaj też wszystko oczywiście będzie remontowane, to na razie tak wszystko tylko wygląda, ale będzie tutaj naprawdę wszystko fajnie wyremontowane. Oczywiście w dalszym ciągu idzie pszenica jako futer, <laughs> jako karma podstawowa. Nie widzę potrzeby, żeby tutaj cokolwiek zmieniać, bynajmniej na jesień, na zimę, ale na wiosnę na pewno zostanie wszystko zmienione. Karma zostanie trochę wzbogacona, ale nie będzie to jakaś specjalna karma. Moi drodzy, <laughs> o jak one się interesują, co tutaj się dzieje. No.
Chodź, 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 chodź. Tak, damy im jeść, bo widzę, że strasznie głodne. Także tak jak widzicie, cały czas idzie pszenica i to do takiej miski, ponieważ karniki zostały tam na wsi. Nie jechałem już po te karniki. Także tak to wygląda. Za chwileczkę też powiem jeszcze nowinkę, o której nie wspomniałem, ale za chwileczkę też powiem. Chodzi mianowicie o tego czerwonego gołębia, który mi się tutaj przypałętał. Udało mi się, moi drodzy, ja tutaj to teraz opowiem. Zapomniałem o tym na początku powiedzieć, bo zająłem się tą kontrowersją i to był taki temat, który chciałem omówić w dzisiejszym odcinku. Natomiast kwestia czerwonego gołębia się wyjaśniła, moi drodzy. Jest to gołąb, <laughs> nawet ja, że tak powiem, nie ujawniałem tego, czy wspominałem, czy nie wspominałem, nie pamiętam dokładnie, natomiast ja wam no, pokazywał nie będę, bo nie będę go łapał, bo teraz je, ale jest to gołąbek od hodowcy, od jakiegoś hodowcy z Pomorza, który mieszka na Pomorzu. Jest to gołąb jakiegoś Teo. Ja nie pamiętam, chodzi o to, że dodzwoniłem się do tego hodowcy w końcu. Była to taka sytuacja, gdzie facet pracował na Helu, a tam jakiś słaby był zasięg, on po prostu nie miał tam zasięgu i w tym momencie, kiedy ja dzwoniłem do niego, on był właśnie tam w pracy i nie było tam zasięgu i po prostu nie dało rady się z nim skontaktować. Także gołąbek pochodzi z Pomorza. Nie pamiętam nazwiska tego hodowcy, zresztą nawet jakby było, to nie powiedziałbym nic na ten temat. Natomiast gołąbek jest z Pomorza. Jest to gołąb, który wywodzi się, ja go może złapię. O, tu jest łobuz. <laughs> A puszczę go, niech sobie idzie pojeść. Dodzwoniłem się do tego pana, tak jak powiedziałem. Jest to gołąbek od hodowcy, ale teraz, żebym nie pomylił nazwiska, wywodzi się z gołębi jakiegoś Teo. No nie umiem tego teraz sobie wspomnieć. Teo na W. Teo jakiegoś tam hodowcy <clears throat> chyba belgijskiego. Teo Wejtes, coś takiego, nie umiem teraz tego powtórzyć. Gościu mi to powiedział przez telefon, ale ja tego nie zapamiętałem. W każdym razie wiem, że pierwsze imię to jest Teo, tego hodowcy, z jakiego wywodzi się ten gołąb. A i nazwisko na W, Wejtes czy Wojtejs, Wolters, nie wiem, coś takiego. W każdym bądź razie ten gołąbek będzie u mnie. Ja dogadywałem się z facetem, żeby tego gołębia odesłać, ponieważ ruszyły teraz wysyłki, ale on powiedział, że on tego gołębia nie chce, bo skoro on już lata u mnie tyle, tak długo, to już niech sobie lata.
Niektórzy hodowcy też takie mają podejście, ja też mam takie podejście, ile gołębi już moich gołębi doszło, przypałętało się do różnych gołębników i ja też nie chciałem, żeby ktoś mi, że tak powiem, te gołębie odsyłał, tylko prosiłem o to, żeby sobie ktoś te gołębie zostawił. Ja jeszcze otworzę oczywiście gołębnik gołębi rozpłodowych. Tam też pójdę pokarmić. Jedną ręką może mi się uda otworzyć, także będę działał jedną ręką, jedną ręką będę nagrywał. Niestety na razie nie stać mnie na jakiś profesjonalny sprzęt do nagrywania. Kanał działa jak działa. Natomiast treści, które chcę przekazać, to na pewno przekazuję i jest wszystko w porządku, tak? Wczoraj dostały świeżą wodę gołębie. Dzisiaj śpieszę się trochę, więc już nie będę im zmieniał, natomiast dam im jeszcze jeść tym gołębiom w rozpłodzie. No i tak to wygląda. I tutaj kwestia czerwonego gołąbka jest wyjaśniona. Facet powiedział, że mogę go sobie zostawić. Gołąb wywodzi się z tych gołębi jakiegoś tam Theo Wojters czy Wouters, nie wiem, nie pamiętam, na wy. W każdym bądź razie na wy jest to nazwisko Theo i Wojters czy Wouters, coś takiego z jakichś tam gołębi wybitnych. I facet powiedział, że skoro jestem taki uczciwy i dzwonię, i dzwoniłem i nie umiałem się dodzwonić, to w takim układzie mogę sobie tego gołębia po prostu zostawić. On tak zasugerował, żeby tak zrobić i ja tak po prostu zrobiłem. Na razie tą kamerę, moi drodzy, zostawię tutaj. Tak. Bo muszę tutaj wsypać jedzenie. Chodźcie, chodźcie. Gołębie rozpłodowe. Gołębie rozpłodowe, jak widzicie, też głodne, też sobie schodzą do jedzenia. Tak, tu jest bałagan, moi drodzy, ale tutaj nawet nie będę sprzątał z tego tytułu, że już za jakieś chwilę, za jakieś parę dni będę wysyłał gołębie, które tutaj są zamówione. Pozbędę się tego rozpłodu wreszcie, będę miał święty spokój. I dopiero kiedy te gołębie zostaną wysłane, dopiero wtedy wezmę się tam po prostu za sprzątanie gruntowne tego gołębnika i ten gołębnik będzie na zimę, że tak powiem, wyłączony z eksploatacji, czyli tam nie będzie gołębi. Będzie to gołębnik, który będzie czekał na gołębie młode, które zasiedlą ten gołębnik w przyszłym roku. Już tutaj zamknę, nie będziemy tutaj wchodzić, żeby was nie straszyć tym bałaganem, bo oczywiście wielu powie, że Fus jest leń i mu się nie chce. Chce mi się i to bardzo, tylko brak czasami motywacji. Teraz ta motywacja przyszła, bardzo fajna, pozytywna i teraz właśnie działamy, żeby po prostu to wszystko fajnie porobić. O, jakiś tam mój Widzę, rudzielec się zerwał. Nie wiem, czemu nie poszedł jeść. Znowu musiałem uciąć, strasznie męczy mnie ten katar. Tak to dzisiaj wygląda. Ja może tutaj postawię jednak tak kamerę. Będziecie mogli zobaczyć mój paskudny ryj. <laughs> Tak, moi drodzy, więc jeżeli chodzi o tą kwestię tego gołębia, to mamy to wyjaśnione. Wyjaśnione jest to, że jest to gołąb od jakiegoś wywodzący się z gołębi Teo, jakiegoś Woutersa czy Wejtersa, nie wiem, coś takiego. Od hodowcy z Pomorza, nie mogę powiedzieć nazwiska tego hodowcy. Bardzo znany, bardzo, bardzo wpływowy, że tak powiem, hodowca, który lotuje na Pomorzu. Bardzo dobre wyniki, nawet chyba teraz jest pierwszy albo drugi na młode, coś takiego. Więc teraz będziecie mogli sobie pokopać i poszukać, kto to jest. <coughs> Chociaż tam jest kilka oddziałów, więc na pewno, no nieważne, nieistotne. W każdym razie na pewno już wiem, że jakieś palanty znajdą się, którzy będą doszukiwać się teraz w internecie, co to za gołąb, od kogo i tak dalej. I może będą wydzwaniać, czy to jest prawda, czy nieprawda. Dziwne, dziwne społeczeństwo, bo mnie by to naprawdę waliło, co kto i czy to jest gołąb i tak dalej, i tak dalej. Ja takich rzeczy nigdy nie robię, natomiast tutaj w kwestii tego, w kwestii właśnie tej kontrowersji, to jest to bardzo ciekawe. Ja sobie tą kamerę położę teraz tak, moi drodzy. Mam nadzieję, że się nie przewróci. W kwestii tej kontrowersji to jest tak, że właśnie tak jak powiedziałem na początku, że jeżeli robimy coś dobrego, to to już nikogo dzisiaj nie interesuje. Najważniejsze, żeby ci się noga potknęła i żeby się stało coś najgorszego, nie? To ludzi dzisiaj fascynuje, nie? Bardzo, bardzo ludzi fascynuje właśnie, fascynują negatywne informacje. Wydaje mi się, że to jest to, że społeczeństwo nauczyło się tego, nauczyło się żyć z negatywizmem, który generuje, że tak powiem, świat. Generują przede wszystkim media, gazety i media jakiegoś po prostu, jakby to można było powiedzieć, jakiegoś szambowego nurtu, tak? Czyli podając tylko i wyłącznie negatywne informacje. Weźcie sobie, kupcie pierwszą podrzędną jakąś gazetę i przeczytajcie, czy w tej gazecie jest chociaż 1% jakichś pozytywnych informacji. To przynajmniej można właśnie w taki sposób wydedukować, tak? Dlaczego tak się dzieje, że ludzi fascynują negatywne informacje? Bo ludzie potrzebują tych negatywnych informacji, tak? I dlatego media to podają, tak? Jest to, łatwiej sprzedaje się Dzisiaj gówno, że tak powiem brzydko, to jest na pewno ten, że tak powiem, ta kwestia, o której teraz powiem. Czyli tak jak mówię, o wiele bardziej sprzedaje się gówno niż coś, co jest dobre, tak? Coś, co jest pozytywne. Dzisiaj wiedza taka konstruktywna, wiedza, która być może będzie potrzebna do czegoś i komuś może sprzyjać i pomóc, dzisiaj jest mało atrakcyjna, tak? Bardziej liczą się kwestie negatywne, same negatywne rzeczy. To dzisiaj ludzi, że tak powiem, rajcuje. Ja teraz sobie wezmę jeszcze, moi drodzy, kamerę położę tak, bo muszę zamknąć te gołębniki. No bo ja gołębie tutaj oczywiście zostawiam. One sobie tutaj latają do wieczora. A ja już tutaj pozamykam. Gołębi nie liczę. Nie wiem, czy jakiś się stracił, czy się nie stracił. Tego nie mam pojęcia. W każdym bądź razie pozamykam tu już gołębniki. Tak. Będę miał już z tym spokój. I tak jak powiedziałem, strasznie męczy mnie ta alergia. W kwestii tych kontrowersji to jest właśnie tak, że dzisiaj jest społeczeństwo nauczone i przygotowane do tego, żeby łykać wszystko, co jest najgorsze, tak? Czyli jak kogoś gdzieś tam zamordowali, gdzieś ktoś wypadł z okna, gdzieś coś komuś się tam podziało, komuś się coś podziało złego i tak dalej. To ludzi dzisiaj bardzo, bardzo interesuje i to jest właśnie to, co ludzie lubią, że tak powiem, co chłoną, tak? Co najbardziej, że tak powiem, łykają, jeżeli chodzi o przekaz medialny, tak? No i tak samo potem spodziewają się być może właśnie tego u innych ludzi. Dlatego tak zauważyłem, że ostatni film, w którym było bardzo pozytywnych dużo rzeczy, czyli tego, że wziąłem się do roboty, że tutaj planuję remont, że planuję tą działkę tu zmodernizować, będzie remont całkowity dachów i tak dalej, i tak dalej, będzie tutaj dobudówka. To wszystko w czasie oczywiście się wyłoni, czy tak będzie, czy nie, bo to rozgrywa się wszystko o pieniądze, ale myślę, że wszystko jest na dobrej drodze. No i teraz po prostu tak to wygląda, tak, że ten film, w którym ja opowiadałem, że po prostu tak pozytywnie dużo dzieje się teraz na mojej działce, to nie miał w ogóle żadnego zainteresowania, bo każdy liczył na to, że u Fusa się jednak coś podzieje bardzo złego i zdechną wszystkie gołębie i wybuchnie pożar i nie wiem, bomba tutaj spadnie ruska i tak dalej, i tak dalej. To by było najbardziej interesujące. To ludzi najbardziej interesuje, tak?
Ludzi interesuje najbardziej negatywna strona życia drugiego człowieka, a nie pozytywna, tak? Chociaż jest dużo kanałów, które ja osobiście bardzo lubię oglądać, dużo kanałów, które propagują jakieś pozytywne kwestie, czy na przykład jakieś tematy świadomości, tak? Teraz dużo oglądam tematów budowy starych domów, remontów i tak dalej, bo tym się trochę interesuję. W planach jest nabyć jakąś działkę i wyprowadzić się całkowicie z miasta, więc to są też takie plany bardzo pozytywne. I to jest dużo takich kanałów pozytywnych, natomiast tak jak mówię, no co tu dużo gadać. Mam więcej hejterów, jeżeli chodzi o mój kanał, niż jest dużo hejterów, którzy hejtują mój kanał, niż chyba wydaje mi się tych bardziej pozytywnych ludzi, którzy doceniają to, co robię i że tak walczę z tym wszystkim i tak dalej, i tak dalej, tak? Jak widzicie, możecie zauważyć, hodowla istnieje od 2015 roku, w zasadzie od 2016, bo to był początek hodowli i hodowla nie została zlikwidowana, chociaż było już takich kilka bodźców, które miałyby spowodować, że hodowla zostałaby wyłączona, zlikwidowana i całkowicie miałem zlikwidować gołębie i tak dalej, i tak dalej. Nie robię tego, bo kocham te ptaki i nie zamierzam tego w ogóle zrobić, nie? Natomiast gdyby była taka sytuacja, że w jakiejś dalekiej czy niedalekiej przyszłości przyjdzie mi się wyprowadzić na inną miejscówkę, jak tego, bo takie są plany, no to gołębie i tak będą, czy tak, czy nie, czy to będą i tak, tak? Chociaż w planach jest zakup ziemi gdzieś blisko lasu, całkowicie z dala od, że tak powiem, od metropolii. Natomiast czy tak się stanie, czy nie, czy to zaskutkuje, czy te plany się zrealizują, no to wszystko zależy oczywiście od zdrowia przede wszystkim, moi drodzy, przede wszystkim 100% od zdrowia, no i od finansów, które pozwolą na realizację tego planu. Ale wracając do tematu kontrowersji, także tak jak powiedziałem, dzisiaj ludzi bardziej interesuje zło niż interesuje dobro. To wywnioskowałem już ze statystyk i obserwacji swojego kanału i też reakcji na moje posty i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dużo ludzi reaguje pozytywnie, ale większa część reaguje negatywnie. Na przykład jeżeli chodzi o temat alkoholizmu mojego, tak, i na przykład tych postów, które publikuję, a są to fragmenty mojej książki, która jest do wydania Też w jakimś tam czasie, powiedzmy, odległym, bo jest plan, no to <laughs> na pewno dużo ludzi by bardziej, dużo więcej ludzi by zareagowało na to, jakbym się na przykład potknął i zaczął chlać. <laughs> Wtedy byłoby oglądalność byłaby naprawdę masakryczna, a jeszcze jakby ktoś nagrał, jak leży gdzieś w rynsztoku obesrany, obejszczany i gdzieś tam zażygany, no to wtedy byłaby sensacja na całą Polskę, że Fus się stoczył, tak? Ale jak Fus coś robi pozytywnego, to już nikogo to nie interesuje. I to na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten temat. Temat kontrowersji. <clears throat> Tak to powiem. I tak jak powiedziałem dzisiaj i zaznaczyłem, gołąbek czerwony, który przypałętał się do mnie. Jest to gołąb niejakiego Theo Woutersa, Wejtersa, nie wiem, nie pamiętam tej nazwy, nie powiem tego, nie powtórzę, który pochodzi od kolegi hodowcy z Pomorza, ale oddziału też nie powiem, żebyście przypadkiem nie wydzwaniali, nie kombinowali, nie przekazywali jakichś informacji i nie nękali, tak jak stało się to w przypadku gołębi sprowadzanych z Kietrza od nieżyjącego hodowcy, gdzie wyszła afera z tego tytułu i gdzie pani żona umarłego hodowcy bardzo strasznie się zdenerwowała z tego tytułu i wyszła z tego bardzo gruba afera. Ale to jest też temat już oczywiście zamknięty. Tak to wygląda, moi drodzy, i gołębie, jak widzicie, sobie dalej siedzą, pojadły. O, to jest pozytywne, że nie zamykam ich, nie wołam i nie zamykam ich, jak pojedzą, tylko mają możliwość sobie latać dalej. I przychodzę tu tylko wieczorem i gołębie zamykam. Czyli podsumowując dzisiejszy odcinek, moi drodzy, kontrowersje społeczne zachowań ludzi, również hodowców, są takie, że większa część hodowców jest zainteresowana czyimiś potknięciami. Tak to wygląda. Nie interesują się czymś pozytywnym, co by mogło wyniknąć. A druga kwestia jest taka, że czerwony gołąbek, który jest u mnie, jest to gołąb wywodzący się od hodowcy Teo, jakiegoś tam Wejtorsa czy coś takiego, od hodowcy z Pomorza. I to tyle na dzisiaj, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. Już dosyć długo, 27 minuta mija nagrania, także już zakończę, nie będę tutaj już więcej się rozwodził. Moja rada jest tylko taka, skupcie bardziej uwagę na pozytywnych aspektach życia, moi drodzy, a nie na negatywnych, bo można się zatruć poważnie takimi informacjami i można się naprawdę ostro, ostro zdziwić, jeżeli staniemy się przez to zgorzkniali i bardzo, bardzo niemili dla innych, karmiąc się właśnie negatywnymi informacjami wynikającymi z mediów czy z postronnych osób, które coś powiedziały, coś, co jest nieprzyjemne. Także tyle, pozdrawiam serdecznie. Do kolejnego odcinka. Bardzo dziękuję tutaj serdecznie z tej strony za subskrypcję kanału. 2700 wyświetleń prawie. 2700 subskrypcji. Jest to bardzo dużo, jak na mój niszowy kanał, który zajmuje się gołębiami i tym tematem. Także bardzo Wam dziękuję. Dosyć fajnie to rokuje. Zobaczymy, co będzie dalej. Zobaczymy, co będzie po nowym roku. O ile YouTube nie zmieni jakichś warunków i regulaminów dotyczących właśnie prowadzenia kanału i tak dalej, i tak dalej. Bardzo serdecznie Was jeszcze pozdrawiam. Miłego dnia i wszystkiego dobrego. No i nie dajcie się wciągnąć w jakieś negatywne informacje. Bardziej szukajcie pozytywów we wszystkim, a jeżeli negatywów.